Okej, witajcie bardzo serdecznie. To są pierwsze wrażenia z nowego update'u. Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem będzie 1000 lajków. Nagrywamy ten odcinek na streamie. Alien Pets, Alien Lab, Alien Forest, 3 nowe jajka, 2 nowe mityki, Huge Pegasus, Giant Alien Chest, Diamond Cap Reside, Interference Upgrades, Auto Delayed Addition, Balancing, Halloween Event Other plus more. Okej, już nie traćmy czasu, tylko lecimy do tego nowej lokacji. O kurka, jest więcej tych lokacji tutaj nowych. Dawać mi to. Lecimy. W dobrą stronę lecę? W tą. 8 milionów to kosztuje. O kurka, jesteś mój. Już jesteś mój, będziemy wozić gnój. Okej, dobra, jest. Pierwsza lokacja odblokowana. Jezu, jak fajnie wygląda. Te takie rzeczy wylane, miksturki. 72 miliony kolejna. Już jesteś moja. To jest Alien Forest. Okej, i tu jest ta ogromna 2,8 biliona. Dobra, jesteś mój. Jezu, 500. Kurka wodna, ale to jest drogie. Tu dalej, coming soon. Dobra, to my idziemy chyba te jajka teraz otwierać, co? Lecimy otwierać jajeczka. Dawać, panowie. Nie! Czemu close? Halo! Halo! Wywalili mnie. Dobra, jestem ponownie. Coś mnie wywaliło. Ale teraz są jajeczka. Zaraz sprawdzimy. 40 milionów, 360 milionów. O kurka, a czy jest jakiś nowy Game Pass? Zaraz sprawdzimy, słuchajcie. Trade, Achievements, Exclusive. Czy mamy nowego? Patrzcie, nowy kod. Yeehaw Cat, 2 biliony. I mamy Storm, nowego Mythica, ekskluzywa. O kurka. Game Passów jakichś nowych nie ma. Okej. Dobra, to co? Lecimy z openingiem. Blibo Island. Mamy też ustawienia do aut. A, patrzcie, można też usuwać ekskluzywy i auto legendary. Dodali opcję, jak widzicie. Mogę usuwać więcej petów. Dobra, lecimy z tym hatchem. Lecimy po jakieś pety, żeby tu coś dostać, prawda? Mam nadzieję, że się uda nam coś wydropić. Mam nadzieję. Trzymajcie kciuki. Kiedy free pety? No nie wiem, na razie to ja dropię. Na razie epiki. Ale te epiki mnie nie jakoś nie cieszą. Słuchajcie, wiecie co? Ja muszę te opcje tutaj zrobić, żeby epika mi nie usuwało i zobaczymy, jak wyglądają te epiki, jaką mają moc. Jestem ciekaw.
Okej, czekajcie. Jest, mamy tego. Sprawdźmy sobie go. Jaką on ma moc? Gdzie jest ten tygrys? Czekajcie, no, nie mogę go znaleźć. Widzicie go gdzieś? Tu jest. Tylko... Ej, to są słabsze pety od tych, które mieliśmy. Tak w ogóle. Nie wiem, czy wiecie. To są słabsze peciki. No dobra, słuchajcie. Teraz nic, tylko dropić legendę. Czy mityka. Może się uda. Ale Ząg, tu są jeszcze jajka, te lepsze. Epic Fluffy. Czekajcie, muszę to pozmieniać te ustawienia. O Jezu, zapomniałem, ale przypał. <laughs> Dobra, tylko że to jest... Jezu, jakie to jest drogie. Mnie już na to nie stać. Epic Fluffy, ile to ma mocy? Zaraz sprawdzimy. Panie Epiku, ile ty masz pan mocy? Gdzie on jest ten Epic Fluffy? 6 bilionów? Nie, to raczej nie to. Gdzie on jest? 1,9 to i tak słabo, jak na Epika. Słuchajcie, ale mimo wszystko, no nawet spoko.